jeden do jednego. Mamy jednak akcję teraz prawą stroną boiska. Bartłomiej Bartosiak odważnie wszedł w pole karne, odegrał jednak niedokładnie do Kubę odegrał kolegi i sytuację wyjaśnili piłkarze Tak w tym momencie zakończyło się to zacięte spotkanie.
I koniec spotkania, koniec rozgrywek piłkarskich drugiej Ligi Błękitni Stargard G K S Bełchatów. Czekamy jeszcze na koniec meczu w Toruniu.
Sprawi, że to Elana będzie się cieszyła z awansu. Na tą chwilę jednak G K S Bełchatów będzie grał w pierwszej lidze w przyszłym sezonie, natomiast Olimpia Elbląg pożegna się z rozgrywkami drugoligowymi. Do ostatecznej decyzji będziemy musieli jednak poczekać jeszcze dwie trzy minuty, tyle bowiem jeszcze będą trwały pozostałe mecze.
No i olbrzymia radość. A to dlatego, że Olimpia Elbląg strzela gola na dwa do jednego z Elaną Toruń w dziewięćdziesiątej minucie w doliczonym czasie.
Ale jaja. Olimpia się utrzymuje.
Olimpia Elbląg prowadzi z Elaną dwa do jednego.
Kurwa, wczoraj było to samo. Bramkarz strzelił e, dla Bytovii i, i przez to ten G K S Katowice e, spadł.
Trener P G E G K S-u Bełchatów Artur Derbin. No nie muszę mówić, jaki spadł kamień z serca po, po tym, jak dowiedzieliście się o wyniku z Torunia.
Tak, jeszcze emocje są we mnie. To było niesamowite przeżycie, nie pamiętam kiedykolwiek coś takiego przeżywałem. Mimo że już gdzieś za sobą też awans z Zagłębiem, natomiast to było coś nieprawdopodobnego. Szacunek dla chłopaków, dzisiaj zrobili wszystko, co w ich mocy, żeby ten mecz rozstrzygnąć na naszą korzyść. Przeciwnik postawił mega trudne warunki, nie stwarzaliśmy sobie zbyt wielu sytuacji. Natomiast też trzeba dodać, że mimo wszystko też nie byliśmy sobą dzisiaj, w dzisiejszym meczu, wiedząc o tym, o jaką stawkę jest ten mecz. Ja też dzisiaj nie byłem sobą, natomiast finalnie to się kończy cudownie i jesteśmy niezmiernie szczęśliwi. Mogę powiedzieć, że przy tych wszystkich problemach, jakie mieliśmy na przestrzeni tego sezonu, to mogę śmiało powiedzieć: We are the champions!
Panie trenerze, zrobiliście mega niespodziankę, bo mało kto chyba stawiał na Bełchatów przed rozpoczęciem tego sezonu.
Zgadza się, natomiast my robiliśmy cały czas konsekwentnie swoje. Z tą młodą drużyną, e, wraz z tymi kilkoma doświadczonymi zawodnikami, e, rozwijaliśmy się i doświadczaliśmy tych pięknych momentów z meczu na mecz. I dzięki temu też takiej, takiemu charakterowi tej drużyny mm, Przy okazji tych elementów taktycznych, gdzie stracimy najmniej bramek chyba na poziomie centralnym, dzięki temu możemy dzisiaj naprawdę cieszyć się z tego niesamowitego sukcesu.
Ale pan zaszczepił trochę tej drużynie właśnie to, że trzeba uwierzyć, że, no, że będzie taka okazja właśnie, aby awansować o szczebel wyżej.
Tak jest, wiara czyni cuda, ale nie sama wiara, bo to też ciężka praca, którą wykonywali mm, przez cały ten rok pracy, nawet i ponad rok. Także to praca, masz to, na co zapracujesz. Zapracowali dzisiaj na to, że możemy się cieszyć z awansu do pierwszej ligi.
Co dalej z tą drużyną? Jest już pan w stanie coś powiedzieć, czy dzisiaj o tym nie rozmawiamy?
Niech się pan da nacieszyć. Na pewno będziemy w najbliższych dniach z dyrektorem sportowym rozmawiać na temat kształtu drużyny. Oczywiście wstępnie już wiemy i też chciałbym powiedzieć, że to jest ogromny sukces tych wszystkich ludzi, między innymi Marcina Węgleskiego, naszego dyrektora sportowego, gdzie wpisywałem się, można powiedzieć, tą politykę grania młodzieżą, jak również prezesa, który wydeptał już tyle dróg o te pieniądze dla tych chłopaków. Nie będę mówił też również tych podziękowań dla zawodników, którzy, proszę mi wierzyć, jak ktoś by nie dostał dwa trzy miesiące wypłaty, oni nie chodzili przez te pół roku absolutnie, godzili się na ten moment z tym, wiedząc o tym, że to prędzej czy później zostanie spłacone. E, także za, dla zawodników również ogromne podziękowania i tym wszystkim dobrym e, ludziom, którym na sercu jest to dobre imię tego klubu. Coś wspaniałego, również i dla tych kibiców to wszystko jest robione. E, chcieliśmy dać sobie szczęście, ale również tym wszystkim ludziom, którzy właśnie to, co powiedziałem, mają w sercu dobro tego klubu.